Technika Pomodoro to jeden z moich ulubionych sposobów na przeciwdziałanie odkładaniu pracy na później i pracę w pełnym skupieniu przez cały czas, jaki poświęcam na naukę. Używałem jej m.in. do nauki do egzaminu językowego IELTS, kiedy codziennie robiłem od 300 do 400 fiszek ze słówkami i faktycznie udawało mi się to. Sprawdźmy więc, jak działa słynna technika pomidora. Cześć, ja nazywam się Krzysiek, a na tym kanale poruszam tematy związane z efektywną nauką i produktywnością, bo jest to coś, co przyda się każdemu i spowoduje, że więcej czasu będziemy mogli poświęcać na to, co miłe i przyjemne. Kiedy myślimy o intensywnej nauce, najczęściej mamy przed oczami obraz siedzenia nad książkami przez wiele godzin i to jeszcze po nocy. Jednak intensywność w takim wydaniu nie przekłada się do końca na efektywność naszej pracy i jest lepszy sposób na zaplanowanie dnia pełnego nauki. Zacznijmy od tego, że praca przeliczana na czas, czyli ekonomia czasu, to stara definicja mająca swoje korzenie jeszcze w okresie rewolucji przemysłowej. To, jak pracujemy dzisiaj, częściej już nazywa się ekonomią wiedzy. Nazwa bierze się stąd, że aktualnie większość zawodów bazuje na pewnym poziomie specjalizacji, czyli wykorzystywaniu wiedzy osób, które znają się na danym temacie. Ale w przeciwieństwie do pracy w nowożytnych fabrykach, czas przeznaczony na pracę intelektualną nie przekłada się do końca na efektywność tej pracy. Dzieje się tak dlatego, że nasze mózgi mają ograniczony czas, na jaki mogą się skupić. To po prostu niemożliwe, żeby przez nie wiadomo ile być tak samo zaangażowanym w zadanie, które wymaga od nas wysiłku umysłowego.
We've been at it for hours. If I could just rest.
Dlatego też niezwykle ważnym aspektem dzisiejszej pracy jest robienie sobie przerw. Tylko tutaj pojawia się pytanie, jakich i co ile? I to jest moment, w którym przyda nam się technika Pomodoro. Na początek trochę historii. Metoda ta została opracowana w latach 80. XX wieku przez Włocha Francesco Cirillo. Nie wiem, czy wymawiam to dobrze. Nazwa wzięła się od minutnika w kształcie pomidora, którego używał do organizacji swojej pracy jako student. Od tamtej pory stało się to bardzo popularne wśród osób interesujących się produktywnością i to by było na tyle, jeśli chodzi o historię. Technika Pomodoro zakłada podział pracy na okresy intensywnego skupienia trwające 25 minut i 5-minutowe przerwy między nimi. Po wykonaniu 4 takich sesji powinniśmy sobie zrobić dłuższą, 30-minutową przerwę na całkowite oderwanie się od zadania, a potem, jeśli chcemy, zacząć następną sesję. Podział na krótsze okresy to bardzo dobry sposób na przeciwdziałanie prokrastynacji, bo perspektywa uczenia się czy pracy przez 25 minut jest o wiele mniej odpychająca niż wizja zabrania się do wielogodzinnego siedzenia nad książkami. Ogólna reguła jest taka, że po samym zabraniu się do tego, co mamy do zrobienia, o wiele prościej jest kontynuować pracę niż zaczynać wszystko od zera. Dlatego też nastawienie się na wykonanie małego kawałka, po którym możemy bez wyrzutów sumienia przerwać, jest tak skutecznym trikiem. Zwykle okazuje się, że po 25 minutach nie mamy najmniejszej ochoty przerywać tego, co robimy i w ten sposób naturalnie kontynuujemy pracę przez następne okresy. To właściwie esencja techniki Pomodoro, ale jest jeszcze kilka rzeczy, które warto wiedzieć używając jej. Po pierwsze, 5-minutowe przerwy przeznaczone są na uporządkowanie myśli, zrobienie sobie herbaty czy popatrzenie przez okno.
Nie powinniśmy przeglądać social mediów czy zagłębiać się w książkę, bo tak naprawdę nie chcemy całkowicie oderwać się od pracy, tylko dać sobie wolny przebieg. Jest to związane z tym, że powrót do stanu pełnego skupienia po rozproszeniu według badań Uniwersytetu Kalifornijskiego zajmuje typowemu pracownikowi 25 minut, czyli tyle, ile okres jednego pomidora. Swoją drogą z tego wychodzi też ciekawa statystyka pod tytułem przerwy i czas konieczny na ponowne skupienie się pochłaniają 28% dnia pracy. To całkiem sporo. Mówiąc o starciu uwagi, trudno nie wspomnieć o drugiej sprawie, czyli ograniczeniu źródeł rozproszenia w trakcie używania techniki Pomodoro. Okres pracy w pełnym skupieniu jest całkowicie święty i dlatego nie powinno go przerwać absolutnie nic, a już na pewno nie powiadomienia w telefonie czy na komputerze. Inaczej nie dość, że nie zagłębimy się w nasze zadanie wystarczająco dobrze, to jeszcze po 10 minutach siedzenia na Messengerze możemy zorientować się, że czas jednak leci, a my powinniśmy pracować. Jeżeli z kolei chodzi o sprawy pochodzące z zewnątrz pokroju wstań na chwilę i odkurz albo wyładuj zmywarkę, to najlepiej odpowiedzieć, że aktualnie jesteśmy zajęci, zapisać sobie gdzieś z boku, o co zostaliśmy poproszeni i wykonać to w ramach krótkiej lub jeśli sprawa jest większa, dłuższej przerwy. Kolejną pozycję w naszych rozważaniach lubię określać jako sztuka robienia jednej rzeczy. Wiele badań jednoznacznie wykazało, że wielozadaniowość jest zupełnie bezproduktywnym zachowaniem z bardzo prostego powodu. Nasz mózg nie jest w stanie wykonywać więcej niż jednej czynności jednocześnie. Po prostu nie jest w stanie. To, co wielu z nas nazywa podzielną uwagą, jest tak naprawdę szybkim przełączaniem się między zadaniami. Dlatego robiąc wiele rzeczy naraz, nie zaangażujemy się wystarczająco w żadną z nich. Z tego samego powodu kierowanie z telefonem w ręce jest tak niebezpieczne. Biologicznie niemożliwym jest skupić się jednocześnie na drodze i na pisaniu. Do systemu Pomodoro wybierajmy więc pojedyncze zadania i skupmy się na nich. Nie poświęcajmy tego czasu na ogólną pracę, która będzie zawierać przeglądanie maila co 10 sekund czy sprawdzanie grupowej konwersacji na Slacku. Następny punkt. Używajcie stopera. Upewnijcie się, że używając tej techniki na pewno używacie stopera. W ten sposób uzewnętrzniacie źródło dyscypliny i zwiększacie tym samym prawdopodobieństwo, że będziecie się trzymać tego, co zaplanowaliście. Czasami leniwa myśl, będę sobie po prostu w głowie liczył, ile czasu mi zostało, potrafi zepsuć wszystko, bo powoduje, że szybciej się rozproszymy i możemy nawet przerwać zadanie na stałe. Ja, jak w sumie do wszystkiego, do tego też polecam aplikacje. Przetestowałem kilka i najbardziej do gustu przepadła mi Emphasis ze względu na swój minimalistyczny design i brak non-stop wyskakujących powiadomień o mikropłatnościach. Ostatnia sprawa to elastyczność tego wszystkiego. Pamiętajcie, że podział 25-5 jest dość umowny i nie ma jednoznacznych badań wskazujących, że to jest właśnie najlepsza wersja. Istnieje też mnóstwo innych od 50-10 do nawet 52-17. Dlatego jeśli coś Wam nie pasuje w wersji 25.5, to nie bójcie się tego zmienić, a dodatkowo z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że 5-minutowe przerwy często wydają się zbyteczne. Jeżeli jesteśmy tak zaangażowani w zadanie, że nie chcemy przestać nawet na 5 minut, to lepiej z tego skorzystać, niż zmuszać się do przerwy na siłę. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka, komentarz, suba, co tam chcecie. A ja zapraszam także do oglądnięcia innych filmów o efektywnej nauce. Playlista powinna być tu gdzieś na ekranie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!